Dobry wieczór, Paweł Brański, 17 lipca 2022 roku. Słuchajcie, miałem jechać do pracy, wysłałem wszystkie dokumenty, wszystkie pytania zostały zadane, wszystkie odpowiedzi zostały oddane, poza adresem zamieszkania. Poza adresem zamieszkania. I taka śmieszna rzecz, słuchajcie. Moja rodzina nie życzy sobie i ja też, po tym, co się wydarzyło, żeby podawać adres do korespondencji, żeby jakiekolwiek <clears throat> informacje, listy czy co innego przychodziły do nich. Nie życzę sobie. Więc ja do firmy Amber Gold, Amber Gold, uwaga, podobna nazwa, no ale to już nieważne. Podałem adres sąsiedztwa. I zapewniali mnie, że dostanę pracę. Dzwonili co 5 minut, słuchajcie, co 5 minut, co 5 minut, aż do znudzenia. Aż do znudzenia, szczegóły to, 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 tamto. Do znudzenia w tamtym tygodniu. Non-stop. I jedyny problem był, żebym podał adres zamieszkania do... Znaczy inaczej, nawet nie zamieszkania, adres, gdzie przebywam cały czas, tak? Więc udzieliłem odpowiedzi, że takiego nie mam, że podam inny i wysłałem takowy. Otrzymałem odpowiedź, znaczy to było w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, po południu. Musiałem się upomnieć cały dzień, żeby do mnie zadzwonili, ponieważ nie mogłem się kontaktować z innymi firmami od środy, słuchajcie, przez kilka dni, żeby oni mieli zagwarantowane, że ja pojadę do pracy. Gdzie dzisiaj nikt nie zadzwonił, nikt mnie nie zapytał o cokolwiek. I w momencie, jak ja wysłałem wiadomość, to była godzina kilkukrotnie, tak, mam całą litanię napisaną, że tak powiem, po kościelnemu, przez SMS-y. Pani do mnie łaskawie zadzwoniła i powiedziała, że ona znalazła jakiś dworzec kolejowy, słuchajcie, dworzec kolejowy pod adresem, który wysłałem. Dworzec kolejowy. Znaczy to, że firmy, do których się wysyła, są inspektorami, detektywami, śledczymi i w ogóle nie wiadomo czym. Bo oni sobie od razu sprawdzają. I tam jest dworzec.
Jeżeli tam jest dworzec, to jeżeli ja jestem milionerem, to oddaję cały majątek. Cały majątek. Caluteńki. Caluteńki. Firma z Gdańska. Danzig. Danzig. Po polsku. Naprawdę nie mam dalszych pytań, komentarzy. Róbcie to samo, naprawdę. Róbcie to samo, bo świnie to będą zawsze świniami, wieprzami. I bez obrażania zwierząt. Bez obrażania zwierząt. Dobrego wieczoru.